Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zbawienie bierze swój początek w Nazarecie. To tam Maryja wypowiedziała jedno słowo, swoje fiat, wyrażając zgodę na współpracę z Bożą miłością i z Bożą wolą. Czy rozumiała zobowiązanie, jakie wówczas wyraziła wobec Boga, co zwiastował jej Archanioł Gabriel? Była pewna, że jest to wysłannik Boży. I może dlatego właśnie to słowo tak zmieniło dzieje świata. Potwierdzają to dzieje Kościoła. W ciągu dwudziestu wieków odbyło się i odbywa to słowo swoją długą drogę. Dotarło niemal do wszystkich zakątków ziemi. Dociera do wszystkich ludzi i wywołuje w nich pewne konsekwencje. Najwyraźniej o tym mówią błogosławieni i święci. Wszyscy ci, którzy potrafili i potrafią powiedzieć tak jak Maryja Bogu tak. Tak jak nasze matki, ojcowie, dziadowie. Ci wszyscy, którzy zabiegali o to, aby zachować wiarę w Boga i przekazać ją następnym pokoleniom na naszej polskiej ziemi. Czyż nie mówili nam nasi rodzice, którzy trwali na tej ziemi, doświadczali różnego rodzaju ataków? Czyż nie opowiadali ci, którzy byli świadkami, są świadkami, których opatrzność stawia na drogach naszego życia, którzy przybyli z Kresów, wyrzuceni z ojcowizny? Czyż nie wspominali ci, którzy zostawili inne strony naszej ojczyzny, bo chronili się przed prześladowaniem albo poszukiwali bardziej znoślejszych warunków życia? Jednego nam w ciągu ostatnich setek lat nie brakowało: cierpienia i ofiary, prześladowania i kary. Na naszych ziemiach trzeba było cierpieć za wiarę, za miłość do ojczyzny, za przywiązanie do języka, za więź z tą ziemią.
I w tych naszych zmaganiach mieliśmy zawsze mocne oparcie w Matce Bożej. Tak od tysiąc trzysta osiemdziesiątego drugiego roku. Najwyraźniej mówią o tym maryjne sanktuaria. Maryja Królowa, wierna służebnica Pańska. Nie dalej jak wczoraj czytałem, że w diecezji siedleckiej jedna trzecia świątyń jest pod jej wezwaniem. Czy to Matka Boska Królowa Polski, czy Częstochowska, czy Szkaplerzna, ale zawsze Matka. Matka, która wszystkich rozumie, która sercem ogarnia każdego z nas. I ta Matka ma na naszych ziemiach i w naszej wspólnocie parafialnej taki posłuch, że pociesza innych, dodaje odwagi zalęknionym, budzi nadzieję w sercach zniechęconych, wzmacnia rodziny, podtrzymuje miłość, leczy duszę i ciała. Jakkolwiek nasza epoka robi wrażenie smutnej, jakoby wciąż w niej czegoś brakowało. Niedostatek zawsze był i będzie trwałym składnikiem naszego życia. Bo każdemu z nas zawsze czegoś brakuje. Może miłości, może środków do życia, a może po prostu po ludzku zrozumienia, wybaczenia. Brakuje. Dzisiaj jest smutniej, bo brakuje nadziei, tak jakbyśmy zmierzali do zniszczenia. Jest to chyba skutek obecności biblijnego konkoru albo chwastu, który nieprzyjazny człowiek wciąż zasiewa na glebę naszych serc. Cywilizacja śmierci wciąż daje o sobie znać, jakkolwiek ewangeliczne ziarno wciąż się odradza. Nic nie jest w stanie go zniszczyć. Mówił nam o tym dziś już święty Jan Paweł drugi. Tak bardzo jesteście podobni do ewangelicznego siewcy. Szanujcie każde ziarno zboża kryjące się w cudowną moc życia. Uszanujcie również ziarno Słowa Bożego. Niech z naszych ust nie znika piękne pozdrowienie Szczęść Boże.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiajmy się tymi słowami. W nich przekazujemy najlepsze życzenia. W nich zawarta jest nasza godność. Nie dopuśćmy, aby ją nam odebrano. Świat pełen jest zagrożeń. Docierają one przez środki przekazu do każdego z nas. Twórzmy kulturę, w której obok nowych wymiarów, jakie niosą czasy, pozostanie jak u dobrego gospodarza miejsce na rzeczy stare, uświęcone tradycją, potwierdzone przez prawdę wieków. Niestety, zbyt często spotykamy się z ludźmi, którzy myślą w taki sposób jak bogaty człowiek z Ewangelii, zatroskany wyłącznie o pieniądze, o zysk, depczący wszelkie zasady. Dla marnego interesu jest gotów poświęcić wiarę, rodzinę, miłość. I co z tego, że Ojciec Święty apelował, przestrzegał: nie dajcie się zniewolić, nie dajcie się skusić pseudowartościom, półprawdom, urokom miraży, od których później będziecie się odwracać z rozczarowaniem, poranieni, a może nawet złamani, ze złamanym życiem. Nierzadko w chwili obecnej doświadczamy tego na co dzień. Czujemy się przytłoczeni różnymi instrukcjami, głosami, opiniami, które są same w sobie pełne sprzeczności. Wnoszą one w nasze życie wiele zamieszania. Zmierzają do osłabienia naszej ufności. Chcą nas oderwać od Pana Boga. Systematycznie usiłują deprecjonować obecność Kościoła, nieustannie sączą w ludzkie umysły nieufność do prawdy i wolności, do dobra i miłości. Wszystko to sprawia, robi wrażenie, jakobyśmy nieco się zagubili w tym gąszczu pomieszanych pojęć i obowiązujących ocen. Starajmy się patrzeć na różne zagrożenia, zastanawiać się nad ich przyczynami, zdając sobie sprawę z faktu, że niebezpieczeństwo trwa i dotyczy życia, wyborów każdego z nas.
Nieco światła na przyczyny tego procesu rzuca nam historia. Ale przecież na naszych oczach dzieje się coś podobnego. Codziennie doświadczamy bezwzględnego ataku na Kościół, który tak często cierpiał za Polskę. Kościół oskarża się o zło, któremu niejednokrotnie winni są sami oskarżyciele. Znieważa się wszystko, kpi się z praw boskich i ludzkich, ośmiesza się rodzinę, atakuje się wstydliwość i honor kobiety, depcząc godność małżeńską. Celem tych wszystkich ataków jest życie i miłość. Jak to się stało, że zapominamy o Bogu, o rodzinie, o sprawiedliwości, o uczciwości? Dlaczego tak łatwo zaprzedajemy się w niewolę różnych środowisk i partii, nie bacząc na oczywistą moralną niegodziwość? Czy trzeba sięgać nam do przeszłości? Odwoływać się do minionych pokoleń? Możemy sobie wyobrazić, co pisał sto dwadzieścia pięć lat temu nasz publicysta, który bardzo wyraźnie określił stan, w jakim się znajdujemy teraz. Społeczeństwo zatrwożone o swój byt materialny rzuciło się przede wszystkim do umacniania go. Słucha więc przede wszystkim tych, którzy grają na odpowiednich strunach jego duszy, a mistrzami w takiej muzyce są umysły płytkie i charaktery niskie. To nasze elity, chciałoby się powiedzieć. W świetle tej wypowiedzi nie powinniśmy się dziwić, że Bogusław Radziwiłł zdobył więcej zwolenników niż Tadeusz Rejtan czy ksiądz Jerzy Popiełuszko. Trudno wszakże przejść nam obojętnie obok takiej rzeczywistości, skoro gaśnie entuzjazm, który do tej pory towarzyszył nam w walce o wolność sumienia. Widocznie płytko sięgały jego korzenie, a nasza postawa względem Rzeczpospolitej była daleka od tych ideałów, które kazały naszym dziadom, ojcom podrywać się do walki, ginąc w niej, cierpiąc w więzieniach, podążając na Syberię czy idąc do obozów koncentracyjnych. Czy oni poświęcali się tak bardzo dla takiej Polski, w której my żyjemy? Czy nie myśleli o innej, prawdziwej, wolnej, zatroskanej o rodzinę, o przyszłość narodu? Co mamy robić?
Aby uwolnić się od niewiary, podziałów, od chciwości, od egoizmu, obojętności. Jesteśmy przecież dłużnikami minionych pokoleń. Świat nam się przygląda, patrzy na nas. Wielu dziwi się, że z taką łatwością marnujemy dziedzictwo. Trwonimy pracę i ofiarę ojców, że nie umiemy, potrafimy wykorzystać daru opatrzności. Gdzie mamy go szukać? Stoimy przed ważnym egzaminem jako Polacy, jako ludzie wierzący. Mamy szansę go zdać. Nie powinno nam zabraknąć sił moralnych. Tkwią one w naszej historii, w naszych sercach. Czekają tylko na odkrycie. Są w zasięgu naszej woli. Czy mamy świadomość tego wszystkiego, co się u nas dzieje? Niepokoi nas upadek moralności, zanik bezpieczeństwa, cynizm w życiu publicznym i przedziwne prawne manipulacje. W naszych sercach jest wiele goryczy, rozczarowań. Poczucie osamotnienia, beznadziejności zagląda do ludzkich wnętrz. Powracają pytania o sens naszej pracy, o wartość poświęcenia dla ojczyzny. Chciałoby się zawołać, chciałoby się zapytać: Polsko, kim jesteś dla swoich dzieci? Jesteś jeszcze matką? Cóż, możemy powiedzieć, potomkom zesłańców i wygnańców, ofiarom terroru i bezprawia, którzy za ciebie cierpieli. Z tym wszystkim dziś przyszliśmy do naszej świątyni. Z nadzieją, szukając oparcia w gąszczu kłamstwa, wyglądamy światła prawdy. W powodzi uzależnień szukamy drogi wolności. W przemocy i manipulacji prawem odrobiny dobra. Czy zawiedliśmy się na Chrystusie? Czy zawiedli się na Nim pierwsi chrześcijanie, wybierając Ewangelię? Czy zawiedli się nasi dziadowie, przyjmując krzyż? Nasi rodzice, uporczywie trwając przy Kościele? Mamy odpowiedź, skoro tu jesteśmy. Wierność korzeniom, powiedział święty Jan Paweł drugi, oznacza nade wszystko umiejętność budowania organicznej więzi między odwiecznymi wartościami, które tylekroć sprawdziły się w historii, a wyzwanie współczesnego świata między wiarą a kulturą, między Ewangelią a życiem.
Życzę moim rodakom i życzę Polsce, aby właśnie w ten sposób umiała być wierna sobie i korzeniom, z których wyrosła. To przesłanie Ojca Świętego niech umocni naszą troskę o własne dziedzictwo duchowe. Niech zachęci do większego wysiłku w dziedzinie katolickiego wychowania na wszystkich etapach nauczania. Jest naszą radością, ale i też dobrą prognozą, że możemy przygotowywać się do nowych zadań, odwołując się właśnie do doświadczenia polskich rodzin. Nie zapominajmy, moi drodzy, że jesteśmy w domu matki. A kiedy matka, to jest i rodzina. Pierwsi uczniowie Jezusa, zanim poszli za Nim, spotkali się wcześniej z różnymi propozycjami. Dlatego chcieli zapytać wprost, sprawdzić proroka z Nazaretu, pytając go: nauczycielu, gdzie mieszkasz? Chrystus im odpowiedział: chodźcie, a zobaczycie. Dom mówi wiele. Dom daje świadectwo, nieraz mocniejsze niż słowa. Dom to ci, którzy na nas czekają. To ci, którym na nas zależy. To ci, do których wracamy. Będziemy wracać do domu. Nawet jak go fizycznie w postaci ścian nie ma. Ale jest więź. Więź, która się właśnie w tym miejscu wytworzyła. A dziś może ma bezpośrednie przełożenie, proszę wybaczyć, na cmentarz. Ale to jest całe dziedzictwo, które stanowi fundament i podstawę tożsamości każdego z nas. Stajemy przed różnymi decyzjami, wyborami. Poszukujemy racji i przesłanek, aby zadecydować dobrze. Wybierajmy polski dom, polską rodzinę, bowiem silną. Powrócimy za chwilę do naszych rodzin, do naszego domu. Zabierzemy ze sobą wszystko to, co złożyliśmy na tym ołtarzu, co stanowi Intencję, że bierzemy udział, czy przez internet, czy osobiście w tej Eucharystii, łącząc się właśnie i wyrażając swoją więź, to co stanowi o istocie tego domu. Niech w tym naszym domu nie braknie chleba, niech w tym polskim domu nie brakuje miejsca dla życia. Niech promieniują wiarą i miłością. Czas obecny nawołuje, abyśmy nie lękali się trudu i poświęcenia. Proszę sobie wyobrazić. Wojewódzka Okręgowa Izba Lekarska w Warszawie liczy dwadzieścia dziewięć tysięcy osób. Wojewoda apeluje, żeby przyjść z pomocą D P S-om, domom spokojnej starości. O zgrozo, zgłaszają się cztery osoby. dwadzieścia dziewięć tysięcy. Cztery osoby. Nie byłem w tamtych butach, nie wiem, na co mnie stać. Życie. Ale tu skojarzenie bezpośrednie z tym kubkiem wody. Czy będzie mi ktoś miał go podać? Jeżeli, kiedy jesteśmy wyzuci, czasy się zmieniają. Odwołuję się tylko do książki Grahama Greena o prześladowaniu w Meksyku. Bohaterem jest ksiądz, który sprzeniewierzył się kapłaństwu. Ale co miał zrobić, kiedy były ograniczenia, kiedy za służbę w kościele szło się do więzienia, czy ponosiło się śmierć? On wybrał kobietę, miał z nią dziecko, miał dla kogo żyć. I miał świadomość, że przyszli do niego i powiedzieli, że ma iść do chorej, a za to groziła kara śmierci. Miał świadomość, ma kobietę, za którą jest odpowiedzialny, dziecko, owoc ich miłości i świadomość, że gdzieś tam w tyle głowy jest księdzem zobowiązanym do posługi, a tam ktoś na niego czeka. Wewnętrzna walka. I zostawia kobietę, którą kocha, dziecko i idzie. Idzie na pewną śmierć.
Co mamy wybrać? Człowiek jest tyle wart, na ile został sprawdzony. Czy potrafimy odróżnić przyjaźń Chrystusa od wyborczych deklaracji fałszywych proroków? Nie potrzebujemy jako naród jałmużny. Nie potrzebujemy wyjątków. Potrzebujemy tylko sprawiedliwego prawa, uwolnienia się od licznych pośredników i korupcji. Wciąż czekamy na nowego ducha. Wśród wielu spraw, o których teraz myślimy, znajdują się również pytania o to, w jakiej Polsce chcemy żyć w przyszłości. Czy to będzie Polska na miarę bohaterskich obrońców, szlachetnych działaczy, odpowiedzialnych twórców? Czy to będzie Polska Chrystusowa? Czy to będzie Polska jawnej lub ukrytej zależności i zniewolenia? Chcielibyśmy, sądzę, że tego pragnęli również nasi dziadowie, którzy za to przelewali krew. Oto walczył Drzymała i Ślimak, aby w naszej ojczyźnie każdy czuł się jak u siebie, aby był rzeczywistym gospodarzem i włodarzem. Zwłaszcza że przez całe lata nas, Polaków, wywłaszczano. Czyli to nie tylko zaborcy i okupanci, ale tak zwani obrońcy ludu, współcześni nam. Tak postępowali ci, którym zależało na osłabieniu więzi, na osłabieniu przywiązania do tradycji, religii i kultury narodowej. W ten sposób widać, jak ważne jest, żeby proces, który zaczął się przed laty, który ma korzenie w autentycznej solidarności, postępował dalej, znajdując coraz to więcej uczciwych i kompetentnych zwolenników. Trzeba szybko uwolnić się od bolesnych doświadczeń. Zdecydowanie powiedzieć nie tym wszystkim, którzy za pomocą alkoholu, odurzających obietnic dążą do przedłużenia zniewolenia, uzależnienia. Ale gdzie tego szukać? W Kościele? Kiedy w tymże Kościele ofiara jest zrównana z katem? Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny. Ale właśnie tak jest. Nie lękajmy się przyjąć prawdy. Nie lękajmy się szczerego rachunku sumienia. Nie lękajmy się życia i miłości. Bierzmy przykład z Matki Bożej. Ona nie bała się powiedzieć Panu Bogu tak.
i dała początek największemu wydarzeniu w dziejach ludzkości. Dlatego i my, mniej lub bardziej świadomie, wypowiadajmy nasze tak Panu Bogu, Jego Matce, sobie wzajemnie, żeby mieli świadomość wartości tego słowa, które do siebie wzajemnie adresujemy i kierujemy. Z pełną świadomością za to, co wychodzi z naszych ust. Dlatego, Maryjo, miej w opiece naród cały, który żyje dla Twej chwały. Niech rozwija się wspaniały. Matko, która wszystkich rozumiesz, która sercem ogarniasz każdego z nas. Tu, w tej świątyni i na każdym miejscu, gdzie tylko gromadzimy się i zasłuchani jesteśmy w to Boże, Maryjne tak. Niech się stanie. Amen.